Cześć, z tej strony Karol z kanału Stodoła Bez Doła. Jak widzicie, prace konstrukcyjne u nas postępują. Wykonawca szykuje się do tego, aby jak tylko mróz puści, można było wylewać beton na strop. Dzisiaj pokażę Wam, ile zrobili w dwa tygodnie. Niestety byli w okrojonym składzie, no i pogoda również im nie sprzyjała, no bo cały czas jest dość mroźno, ale powoli gdzieś tam e, kręcili zbrojenie, szalowali, podkładali stemple, e, szykowali nadproża. E, pokażę Wam, co zrobili, jak to u nas teraz wygląda. Zostańcie do końca. Tak wygląda to od góry. Kratownica co dwadzieścia pięć centymetrów. Mamy takie podkładki, żeby zbrojenie nie leżało na szalunkach. Tutaj właśnie nad garażem zmieniliśmy tą stal z F I dziesięć na F I dwanaście po obliczeniach z konstruktorem, żeby była większa nośność tego stropu. I jak widzicie, tutaj już przygotowane belki nad proże, nad wejściem. Wykonawcy zaznaczyli już według moich instrukcji, w których miejscach dokładnie chciałbym, żeby zrobili przejścia do przejścia do mm, anemostatów. No bo jak już zrobimy strop, to będzie problem, aby mm, później wiercić sobie w stropie pod przejścia do rekuperacji. Także po, pokazałem im, gdzie dokładnie chciałbym, żeby te anemostaty były zrobione i mają to zaznaczone. Tak to wygląda z góry.
Generalnie przejść pod, do rekuperacji jest dziesięć wywiewów i nawiewów, reszta, jeżeli chodzi o strop, reszta tak naprawdę będzie w ścianach wysokich, e, więc dziesięć otworów średnicy F I szesnaście. Do tego kupiłem taką rurę pomarańczową, twardą, kanalizacyjną, potną ją na dwadzieścia centymetrów, bo szesnaście centymetrów, siedemnaście będzie miał strop, więc wstawią, no i będzie gotowe przejście. Przejście robimy większe, szesnaście centymetrów, dlatego że rura od anemostatu zależy od jakiej firmy, to przejście rekuperacji ma sto dziesięć sto dwadzieścia milimetrów, więc zostawimy sobie przestrzeń, żeby sobie doizolować. Potem pianą i żeby to się dobrze trzymało. Dopiero zaczęli część dolną zbrojenia. Już tutaj sobie wyginają druty, żeby robić część górną. Na razie wygląda to równo, ładnie. Na samym końcu, jak zazbroją już wszystko, to będą jeszcze deskować dookoła. Naroża są zrobione zgodnie z projektem. Tutaj wzmocnione, przewiązane, ale będą jeszcze to kończyć. Prawdopodobnie z tego, co rozmawiałem z wykonawcą, e, zajmie im to jeszcze jakieś trzy cztery dni, czyli tak naprawdę od poniedziałku, środa, czwartek powinni mieć to skończone. E, wtedy też pogoda powinna być już lepsza, nie powinno być w ogóle mrozów, powinno być powyżej zera, więc zamówimy beton i będziemy nasz strop zalewać. Wiadomo, że jest zima, więc trochę dłużej to będzie sobie schło, no ale tak musi być. Jak tylko strop zostanie zalany, zazbrojony i swoje odstoi, no to będziemy dalej szli ze ścianami konstrukcyjnymi, ze szczytami, później z wieńcami. I tutaj z tym wykonawcą to będzie na tyle. A nie, przepraszam, jeszcze część działówek postawi. Część ścian działowych prawdopodobnie postawię w technologii suchej zabudowy i to też Wam pokażę, jak to można zrobić. I że jest to naprawdę fajne rozwiązanie, porządne i w niektórych pomieszczeniach bardziej ma sens niż ściany murowane. A poza tym ma też lepszą akustykę w takich pomieszczeniach jak kotłownia, czy, czy od przejście z kuchni, z spiżarni do wiatrołapu. Dużo większą akustykę posiadamy, dużo bardziej wygłuszone to pomieszczenie jest niż tak klasycznie z e, pustaków ceramicznych e, tynkowanych. E, no i nie trzeba robić tynków, tylko pozostaje potem zrobić gładź na przykręcone płyty. Ale to w kolejnych odcinkach, jak zostajecie z nami, to na pewno Wam to wszystko powiem, pokażę, jak sobie to wymyśliłem. Tutaj mamy dość duże takie nadproże, które przechodzi od tamtej ściany, tutaj, tutaj, tutaj i idzie sobie to zbrojenie aż do końca budynku. Wysokie, tak to zostało zaprojektowane. Czy to widać? Tu jeszcze Wam pokażę. Generalnie to nie jest tak, że tutaj ktoś zapomniał zrobić zbrojenia czy szalunku, bo tutaj właśnie będzie nasz salon z jadalnią otwartą. A jak, a jak ktoś dobrze oglądał poprzednie nasze filmy i widział, jak omawiałem nasz projekt indywidualny, to tutaj mamy taki spaczek na końcu budynku. Wymyśliliśmy sobie z żoną, że żeby sprawić trochę frajdy i radości i zrobić jakiś taki fajny pokój dla e, być może kiedyś członka naszej rodziny małego, to tutaj jest pokój też bez stropu, jako jeden w budynku poza salonem i jadalnią, i w tym pokoju właśnie mm, zrobimy wysoki, wysoki strop. Mm, taki pokoik z antresolką, z jakąś ścianką wspinaczkową, jakieś takie bajerki wymyślimy. Jeżeli chodzi o tą rekuperację, to jeszcze Wam powiem. Tutaj odmierzaliśmy sobie te punkty ee, dość dokładnie. W tych miejscach anemostat jest w linii okna. Tutaj tak samo. Tutaj jest punkt, on jest dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów od ściany. To jest punkt, tutaj macie okno, to jest właśnie ten punkt poboru powietrza. Tutaj tak samo. Idąc dalej mamy wejście do domu, pobór powietrza, zasysanie, przejście, kotłownię, pralnię i naszą garderobę. No i tutaj w sypialni też mamy Eee, przygotowane mm, przejście do rekuperacji. Tutaj będzie nawiew. Mm, ważne, ważne, jak będziecie wybierać, w którym miejscu ma być nawiew, to mm, dobrze, żeby on mm, przemyśleć sobie to w ten sposób, żeby nie był gdzieś w linii świateł, jakichś lamp, które sobie planujecie, no bo później będzie to przeszkadzać. No i żeby był jak najdalej pomieszczenia, między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt centymetrów od okien. No i najlepiej koło metra od ścian, żeby jak będzie nawiewać, żeby tam e, to działało tak, jak być powinno według norm. No a wykorzystując jeszcze sytuację, że te przymrozki są i że ziemia jest zmarznięta, w związku z tym, że mamy dość wilgotny grunt, jak napada, bo jest w niskim miejscu ten budynek, to zwróćcie uwagę, przywiozłem sobie już ziemię i piasek. Na razie trzy wywrotki. Piasek pójdzie, żeby w tych najniższych punktach wysypać tam, gdzie woda stała, żeby zrobić taką warstwę chłonną. Natomiast później wyrównamy sobie ziemią, tak żeby trochę ten teren podnieść, żeby jak zrobi się ciepło, można było w okolicy granicy działki posadzić jakieś drzewka, pewnie jakieś tujki, szmaragdy albo coś, co w miarę szybko nam urośnie i będzie nas delikatnie odgradzać od naszych sąsiadów. Dobra, schodzę na dół, pokazuję Wam, jak to wygląda na dole. Jak widzicie, stal mamy poprzykrywaną, no żeby na nią nie padało, było zabezpieczone. Tu Wam jeszcze pokażę właśnie tą rurkę. To jest ta sto sześćdziesiąt. Koszt takiej rury to jest siedemdziesiąt złotych za dwa metry. No i te siedemdziesiąt złotych zrobi nam te przepusty dziesięć sztuk po dwadzieścia centymetrów i nie będzie trzeba potem wiercić. A warto sobie to przemyśleć wcześniej, ponieważ e, jak sobie zapytacie firmę, e, ile kosztują przewierty, po pierwsze jest to trudne, po drugie jest to drogie, po trzecie zwykłą wiertarką tego nie zrobicie, trzeba mieć specjalistyczny sprzęt, taką stojącą wiertarkę e, z dobrym e, wiertełkiem, z dobrą taką tubą diamentową najczęściej, żeby to przewiercić. I zazwyczaj to jest jakieś między dwieście a czterysta złotych za jeden punkt wiertniczy. Więc jeżeli byśmy teraz tego nie zrobili, dziesięć punktów, nawet po trzysta, trzy tysiące. A rurka sto sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. No i chwilę zastanowienia, porozmawiania z kilkoma firmami odnośnie rekuperacji, poczytanie. No i mamy prawie dwa koła w kieszeni. Dużo, niedużo. dziesięć takich rzeczy i mamy dwadzieścia tysięcy.
Tu mamy garaż. Już dość gęsto pod, podstemplowane. Tak jak Wam mówiłem we wcześniejszych, wcześniejszym odcinku, szalunki i te wszystkie podpory są wykonawcy, więc my nie musieliśmy w to inwestować. Musieliśmy kupić drewna za jakieś dwa i pół do trzy tysiące złotych na docinki, na szalunki dookoła, na miejsca, gdzie trzeba było to docinać, no bo wykonawca swoich systemowych nie będzie docinał. Także w kilku miejscach musieliśmy uzupełnić drewnem. Nie da się tego uniknąć, ale jak widzicie, w wielu miejscach są to gotowe szalunki wykonawcy. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że za tydzień, już w kolejny weekend, będę mógł Wam pokazać, jak wygląda strop zalany i będziemy mieli kolejną przerwę technologiczną, ale to nie jest tak, że jak jest przerwa, to się nic nie robi, bo myśleć trzeba cały czas, jak nie o rekuperacji, to o instalacjach, o elektryce, wodzie, podłogówce i innych rzeczach, które trzeba sobie zaplanować, żeby wszystko szło zgodnie z planem. Tutaj pod H S A już gotowe, trzy i pół metra, całkiem sporo. Największe okienko w naszym domu. Mamy nadzieję, że najładniejsze będzie. Tu jeszcze Wam pokażę z tej strony, jak budynek od tyłu wygląda. Jeżeli chodzi o te wyjścia z rekuperacji, to tak naprawdę są przewidziane właśnie tutaj w linii, mniej więcej gdzieś w tych punktach. W tym garażu nie będzie nawiewu i wywiewu, bo cała jednostka rekuperacji będzie wisieć u nas tutaj w tym miejscu pod sufitem. Początkowo myślałem, żeby rekuperację umieścić na stropie, ale skonsultowałem się z kilkoma firmami. No i można to zrobić, można kupić jednostkę, która jest izolowana termicznie, natomiast jednak jak sobie pomyślimy, że co miesiąc czy co dwa trzeba tam wejść, wymienić filtr, albo nie wiem, chcemy coś przedstawić, żeby inaczej to działało, nie wiem, mamy gości, chcemy włączyć większy tryb wyciągania i nawiewu, no to jakby trzeba co chwilę drapać się na górę. U nas to będzie nieużytkowe, więc stwierdziłem, że jednak Powiesimy rekuperację tutaj i będzie do tego dostęp w dowolnym momencie w garażu. Będzie to pod stropem, więc nie będzie to zajmować jakoś bardzo dużo miejsca. No a będzie wygodniej, jakbyśmy chcieli się do niej dostać. No i tyle. Eee, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to dawajcie znać. Koszty będę podsumowywał po wylaniu mm, stropu, ile kosztował nas strop monolityczny, bo wielu ludzi zastanawia się, czy robić właśnie monolityczny, czy zamieniać to na teriwę, czy kombinować z wiązarami i z konstrukcją prefabrykowaną dachu, żeby zaoszczędzić. Natomiast zawsze trzeba pamiętać, że jak zamieniamy na wiązary, to trzeba liczyć jeszcze materiały na suchą zabudowę, żeby robić podwieszane sufity. Jak zamieniamy na teriwę, no to tak samo. My mamy plan taki, że w niektórych pomieszczeniach, typu pralnia, kotłownia, prawdopodobnie spiżarnia, czy nawet tutaj w garażu, ten strop będzie monolityczny wylany i nie będziemy niczym go ani tynkować, ani podwieszać żadnych sufitów podwieszanych. Licząc wszystko, zbierając do kupy, może okazać się, że jeżeli też tak sobie wymyślicie, to strop monolityczny będzie masywniejszym rozwiązaniem, cichszym, cieplejszym i cenowo podobnym do, do reszty. Tak to wygląda u nas. Dzięki za dziś. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.